Dziś prezentujemy Państwu wyjątkowe, trzypokojowe mieszkanie o powierzchni 68 m2, zlokalizowane w Piły, w dzielnicy Śródmieście, przy ulicy Ojca Maksymiliana Kolbe. To propozycja dla ceniących nietuzinkowy klimat. Na czwartym piętrze czeka na Państwa przestronny salon z imponującym oknem na całą ścianę, które rozświetla wnętrze. Dalej znajdą Państwo dwie ustawne sypialnie, funkcjonalną kuchnię, łazienkę oraz przestronny przedpokój z dużą szafą. Mieszkanie mieści się w bloku z lat 2000, zaledwie kilka minut od centrum. W pobliżu park na wyspie, tereny spacerowe oraz liczne punkty usługowe. Miejsca postojowe dostępne są przy budynku. Ogrzewanie i ciepła woda zasilane są piecykiem gazowym. Pamiętajcie, że oferujemy bezpłatną pomoc w uzyskaniu kredytu. Zachęcam do kontaktu.